Dobra. E, ile kilogramów w jednym centnerze?
Centnerze?
Tak.
Nie wiem, co to jest centner akurat. Nie wiem, co to jest.
Może pani wie?
Też nie wiem.
Stóweczka będzie. E, stolica Turcji.
E,
Mm,
Stolica Tur Turcji.
Tak.
To nie będzie Irak?
Irak?
Nie, Istanbul. Tak. Ile tobie było, byłoby, jak, jakby się urodziła się w dziesięć lat temu?
Jakby to było? Jakbym się urodził dziesięć lat temu?
Tak, ile by to było? Tak. Ile byś miał?
Wtedy bym miał mm, dwanaście lat.
dwanaście. Ile stopni w prostym kącie?
dziewięćdziesiąt.
Tak. Ile decymetrów w jednym metrze?
To?
sto. Jaki sz, sz, nie, jak, jaką liczbę ma liczba pi?
Tego to nie pamiętam.
trzy czternastych. Ile kolorów w tęczy?
siedem.
Siedem.